Witam Was, moi kochani, jesteśmy obszalowani, czyli przygotowany strop <clears throat> do zbrojenia. W zasadzie zaczęliśmy już zbroić. Robię to starym, starym sposobem, jak kiedyś pokazywałem Wam już pod tymi różowymi elementami. Tutaj mamy ścianki działowe zrobione, oddylatowane X P S-em trójką w tym przypadku, po to, żeby statyczność płyt była zachowana. Wszystko, co widzicie, są ścianki już pomurowane, czyli temat mamy zamknięty. Idę w tym kierunku z racji tego, że tutaj potem zostaną tylko szczyty do zrobienia, więc następną wizytą jakby zakończymy temat definitywnie. Nie będziemy musieli zaś potem jechać na ścianki działowe robić. No i zbroimy elementy, które tu widzicie w ten sposób przygotowane pod betonowanie, ale chcę Wam pokazać, jak samemu można skręcić sobie długą belkę, nie obracając jej w ogóle. To też Wam zaraz pokażę. No i tutaj mamy takie elementy różne. Już po prostu brakuje mi troszeczkę czasu, żeby nagrywać Wam też wszystko po kolei, bo powiem Wam, no troszeczkę presja czasu mnie ciśnie, a też z tej pracy jadę do, do siebie, tam cały czas działam. Może Wam nagram, na jakim jestem etapie tam już u siebie, bo to już chyba ostatnie, co mogę Wam nagrać, bo potem już będzie bardziej już strefa prywatna, więc, więc tego raczej nie chciałbym pokazywać, ale myślę, że jeszcze Wam nagram etap, który mam już u siebie wykonany. Ciężka praca, dużo pracy, naprawdę trzeba było włożyć, żeby to ogarnąć, ale już jest blisko do końca, więc jest ok. Dobra, przejdźmy tam, pokażę Wam, jak sobie w pojedynkę ogarnąć taką beleczkę. Dobra, tutaj ta belka składa się z sześciu prętów, czyli cztery obwodowo i dwa w środku. Znaczy się nie belka, tylko wieniec w zasadzie, nie belka. Tutaj jest do zrobienia. No i tutaj będzie też szedł wieniec i tu się temat zakończa. Tutaj w zasadzie przyjdzie już potem murłata i tu mamy do wymurowania jeden szczyt, drugi, tam trzeci i z tamtej strony czwarty. Więc ja robię to w ten sposób, moi drodzy. Kładę sobie odpowiednią ilość drutów, zaznaczam strzemiona, w którym miejscu mają być i żeby tej belki nie odwracać, robię coś takiego po prostu, że kręcę jakby tą dolną, dolną, dolny pręt jako pierwszy, czyli uniknę dzięki temu obracaniu tej belki, bo samemu na długich odcinkach naprawdę ciężko jest to gdzieś tam odwrócić. Miałem sytuację kiedyś, że po prostu belka mi spadła, jak robiłem sam, więc nauczyłem się, że takich tematów już nie robię w ten sposób, tylko lepiej jest, lepiej jest ogarnąć to, co Wam teraz pokazuję, czyli belka leży cały czas na jednym miejscu, potem zostanie tylko wstawiona w odpowiedni y, przygotowany szalunek. Tutaj mamy te rurki, na których ona się nam się podeprze, to już Wam tłumaczyłem. Wszędzie mamy zrobione na jednej wysokości, czyli tutaj na tym oprze się nam zbrojenie, a to jest po prostu y, to Wymurowane jest troszeczkę niżej, ale po to, żeby tam już nie docinać jakiegoś bloczka. Jeżeli mamy w projekcie przykładowo wieniec dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć czy tam na dwadzieścia cztery centymetry, a zrobimy go trzydzieści na dwadzieścia cztery szeroki, też nic się takiego nie dzieje. Ten beton, który wylejemy pod te rurki, po prostu yy, yy, nic tam temu nie będzie. Nawet może i na korzyść będzie przygotowany. No i tutaj skręcam sobie pierwszy element w ten sposób. No i widzicie, strzemionka troszeczkę się kładą, ale przesuniemy sobie już teraz te pręty tutaj i polecimy po kolei już ta sama sytuacja, czyli podnoszę sobie do góry w ten sposób i skręcam te strzemionka. Już mamy jakby przygotowany element. Tak to wygląda. Czyli mamy jeden element zrobiony i po kolei każde następne y, potem druty do góry i w środek i mamy spokojną głowę, nie musimy tym zwyrtać na wszystkie strony. Jest to ustawione w jednym miejscu i po prostu klapnie potem na dół do, do, do szalunku i sprawa załatwiona. Dobra, mam to przygotowane, widzicie, moi drodzy, i punktowo sobie gdzieś tam w kilku miejscach łapnąłem ten drut górny. W trzech miejscach mam złapany i mogę sobie teraz już na spokojnie kręcić tą beletę, ten, ten, tak, no to, to zbrojenie do tego wieńca i będzie przygotowany element już gotowy. I czasami widzicie, jak ja sobie kreskuję, tak jak w tym miejscu, nie zawsze ta kreska musi pasować, tak? Może, może czasami gdzieś tam, bo to czasami po skosie gdzieś tam przerysujecie, różnie to wychodzi, więc bardziej zwracajcie uwagę na, na z oka pion po prostu walnąć, żeby to, żeby to pasowało, czyli w ten sposób. Aha, jeszcze mi się przypomniało, <laughs> moi drodzy, przypomniało mi się jedna rzecz, no chciałem wam serdecznie podziękować za te piętnaście tysięcy subskrypcji. Ostatnio patrzyłem już w pyku. Kurczę, no powiem wam, dla mnie jest to, jest to mega, mega fajna sprawa, bo <laughs> zakładając gdzieś tam kanał, w życiu nie pomyślałem, że gdzieś tam taki wynik osiągnę. Pamiętam, jak te pierwszy tysiąc, żeby gdzieś tam zebrać, było bardzo ciężko, ale yy, wszystko, pamiętajcie, u mnie ja mam taką zasadę, że wszystko idzie swoim tempem, tak, czyli na spokojnie, cały czas do przodu, bez ciśnienia, bez jakiejś presji. Ja nie mam na to jakiegoś tam, wiecie, żadnego ciśnienia w zasadzie, żeby tych subskrypcji przybywało nie wiadomo ile. Ja żyję z pracy, nie z YouTube'a, więc to jest jakby bardziej hobbystycznie to yy, traktuję. A jeżeli komuś moje filmy w jakimś tam stopniu pomagają, no to się bardzo cieszę z tego, więc yy, no, tworzymy to razem, tak? Czyli jesteście wy i jestem ja. Gdyby was nie było, no to rzecz normalna, że mnie też by nie było, bo w eter bym tego gdzieś tam nie nagrywał. A jeżeli chodzi o to, że odbiór jest, no to zawsze człowiek gdzieś tam stara się coś wrzucić, jakiś film. Nie wiem, jak to jeszcze długo potrwa. Teraz mam akurat taki okres, powiem wam szczerze, że z tym czasem naprawdę kiepsko.
Ciężko to wszystko pogodzić, jakby budowa własnego domu, już jestem na etapie wykończenia i gdzieś tutaj praca zawodowa, z której żyjemy, jest to naprawdę, kurczę, no, no ciężka sprawa, <laughs> powiem wam, ciężka sprawa. Jestem osobą, która gdzieś tam narzeka, jęczy, marudzi, ale yy, ten, kto robi to systemem gospodarczym, to doskonale mnie rozumie, o czym mówię, i jeszcze pracuję zawodowo oczywiście, bo sama budowa systemem gospodarczym, jakbym tylko skupiał się na swojej budowie, no to tak jakbym pracował gdzieś indziej, tak więc nie byłoby takiego problemu, ale tutaj trzeba z pracy do pracy zapierdzielać. Wieczorami się przyjeżdża do domu na chwilę, ogarnąć, przespać i, i zaś na nowo, więc jest to, jest to troszeczkę ciężki kawałek chleba, no ale już jestem blisko końca, więc myślę, że troszeczkę z bani mi to zejdzie i już będę miał więcej czasu, żeby wam coś nagrywać, bo każde moje, wiecie, nagrywanie też kosztuje mnie troszeczkę czasu, żeby gdzieś tam to wszystko wam pokazywać. Ale to co mówię, no dzięki śliczne, że, że, że tyle tego się udało zbierać, tych subskrypcji. No i tyle. Już miałem nieraz, powiem wam szczerze, na kanale gdzieś tam jakiś, jakiś pokazuje mi się, żeby włączyć funkcję wesprzyj. Nie, no nie bawię się w takie rzeczy, powiem wam szczerze, bezsensowne, bo jak dla mnie oczywiście, bo tak jak wam mówię, ja nie żyję z YouTube'a, ja żyję ze swojej pracy i tyle, a ten przycisk wesprzyj według mnie, no już to robicie, tak, dając subskrypcję, no to już robicie, jakby wspieracie ten kanał, więc, więc to, co tam wymyśli ten YouTube z jakimiś tam dodatkowymi treściami dla wspierających, no u mnie, u mnie tego nie będzie, bo ja po prostu y, traktuję was wszystkich jednakowo, tak, nie, nie, nie wyobrażam sobie, żeby gdzieś tam nagrywać coś dla kogoś, bo, bo ktoś mi tam jakiś, jakiś tam pięć złotych przelał, czy, czy coś, no nie, no dla mnie to jest troszeczkę dziwne wszystko. Nie kupujemy znajomych za, za pieniądze, a tam jest akurat taka funkcja, <laughs> jak to poczytałem, to normalnie ogarnął mnie śmiech, bo, bo pisało, że jak da pięć złotych, to jest twój kolega, coś tam, im większa kwota, to już nawet do przyjaciela doszło, więc <laughs> kurwa, no słabo to wszystko, ale, ale kto co lubi, tak? Mi to wystarczy, co mam i, i tyle. Oduczyć się w życiu, pamiętajcie, chcieństwa i też będzie wszystko dobrze. Człowiek będzie szczęśliwy z tego, co w życiu osiągnął, a nie, nie jestem jakimś tam kolekcjonerem, nie, nie muszę mieć drogich ciuchów, czy tam jakichś drogich samochodów. Jeżdżę starym autem i, i też się przemieszczam z punktu A do punktu B spokojnie i, I wszystko leci tak, jak lecieć powinno. Nie mam, nie mam takiego oparcia na, na jakąś gablotę, że muszę kupić, żeby się lansować gdzieś tam i pokazywać, co to nie ja. Nie, to nie dla mnie takie, takie życie. Dobra, kręcę sobie to do końca. No i potem te cztery jeszcze pręty tutaj przyjdą w tym miejscu. Mniej więcej w połowie, tutaj już nie będziemy mierzyć miarką, tylko też sobie łapnę w dwóch, trzech punktach i skręcę to na gotowo. No i takie elementy, które będziemy mieć skręcone, przyjdzie następny element, zostawiamy tutaj potem przed wsunięciem tego elementu, tutaj musi wskoczyć sześć elek, które przygotujemy już sobie. Może to Wam pokażę jeszcze, jak to, jak to poskręcam, w jaki sposób sobie to przygotować, żeby potem nie latać z elkami między tymi, tymi gdzieś tam strzemionkami, a elkować będziemy to na tym etapie, co tutaj, czyli na podkładkach, a potem tylko zostanie to opuszczone do szalunku. Dobra, to Wam jeszcze pokażę szybciutko, jak sobie ustabilizować taki drut, czyli co jakiś kawałek wiążę to w ten sposób, czyli tak, żebym zapobiegało mi obsuwaniu się tego drutu na dół, czyli w ten sposób przeplatam ten, ten pręcik i tu skręcam coś takiego. I wtedy mamy ustabilizowane. On stoi sztywno, nie będzie się nam odwracał. I tutaj lecę już teraz normalnie tylko na krzyż. Nie musimy tam więcej nic robić. Nie musimy robić takiej stabilizacji, tylko na tym odcinku nam się tutaj nic nie podzieje. No i tutaj wiążę co każdy, co każde szczemionko, dlatego że gdybym miał te druty tu na dole, moi drodzy, mógłbym sobie pozwolić na to, żeby wiązać co drugie, natomiast tutaj wiążę już co każde. Nie zbawi mnie tam te dziesięć minut więcej przy takiej beleczce, a y, mamy pewność, że jest to do porządku wykonane i tyle. Na siatce to na powierzchniach, które leżą na, gdzieś tam na, na dole, na, na płaszczyźnie, tak, czyli podpierają się na płaszczyźnie, to możemy sobie pozwolić gdzieś tam na, na co drugie kręcenie, czy tam co trzecie nawet, ale nie to, co leży w poziomie tutaj w ten sposób, to starajmy się już to skręcić do porządku. No i tutaj zaś jakiś odcinek dalej w ten sam sposób stabilizuję i potem tylko na końcu i, i mamy pręcik y, zamontowany. No i tutaj, tak mówię, na oko możecie się przyjrzeć, żadnej miarki, wszystko wychodzi idealnie. Hmm, Widzicie tą odległość, żeby było mniej więcej równo. No ja oczywiście bez rękawiczek, bo nie umiem robić w rękawiczkach takiej roboty. No nic, trudno. Musi być widać, że człowiek coś, coś robi w robocie. Dobra, moi drodzy, w ten sposób przygotowujemy sobie, czyli trzy dołem, w tym wypadku trzy górą. Podczas wsuwania tego elementu dźwigniemy i wprowadzimy sobie elki. Nie musimy potem manewrować między szczemionkami. Jest to przygotowane i ta sama sytuacja będzie na tamtym rogu przygotowane. No i biorę się za skręcanie. Mam co jeszcze kręcić, także no nie wiem, no tyle chyba na dzisiaj do Was. Także ja mam jeszcze tutaj co robić. Z Wami się żegnam. Miejcie się, moi drodzy, do następnego.